Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Gang Graczy. Dzisiaj razem z <coughs> przepraszam, Michalik i Piotrkiem jedziemy. Ja jadę do Frankfurt. Piotrek jedzie do Dresden, Michalik jedzie do Norenburg, tak?
Jakoś tak.
<coughs> Kurde, sorki.
Win, który nie gra, tylko będzie rozmawiał.
No, dobra, jedziemy. Kto prowadzi?
Ja na końcu.
Dobra. A i gra to jest Euro Truck, jakbyście nie wiedzieli niektórzy.
Raczej myślę, że nikt nie będzie pytał.
Jedź trochę do tyłu, bo nie wiem, czy się zmieści. A, zmieszczę się spokojnie.
No.
To ja mam jechać drugi?
No jedź drugi, bo twoje testy są dzisiaj.
Oj, cicho.
Dzisiaj praktycznie to moje testy też są. Boże święty.
Piotrek powinien jechać pierwszy, ale...
Igor, wjeżdżaj. Jesteście gotowi tam z tyłu?
No.
Dobra, ustąp pierwszeństwa, jedziemy. A i przepisowo, nie? Żeby nie było.
Niestety tak.
Inaczej nie jeżdżę.
No nie wiem, teraz jechałeś ponad przepisowo przed chwilą. Jak myśmy próbowali tutaj jechać.
Nie świeć mi tymi długimi.
No właśnie.
Jakimi długimi?
Bo tak mi nagle ktoś zaświecił.
To nie są długie. Mi też... O, teraz ktoś też zaświecił mi. Praktycznie to by powinien prowadzić Michalik. Bo on ma najkrótszą trasę.
Ja mam najkrótszą.
To mogę poprowadzić.
Ale to dobra, to ja poprowadzę do następnej autostrady. O, tu skręcamy.
Ja tutaj skręcam.
No właśnie, ja też, zapomniałem. Dobra, jedź, ja skręcę z tego pasa. Nie przypisowo, ale jest.
A, zgasło.
A jeszcze jest z nami Karvin, który robi tam zdjęcia. I wejdzie z nami, może wejdzie z nami potem.
Tak, potem może mi się uda.
Zagrać. Chociaż dzisiaj już my Sprinter... Jak to się nazywało? Spitires. Nagrał, nie? Nie wiem, jak to się nazywa normalnie.
Interes.
Spintires, czy jakoś tak.
Jest, albo Spintires. Jak to tam mówi.
A Michalik, ty jedziesz na kierownicy, czy jak?
Ja na klawiszach. Klasycznie.
Też.
Ehe, czemu?
Jakoś tak... Nie chciało mi się wyciągać, podpinać.
Aaaa! Stój, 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 stójcie na chwilę.
Ty zrobił. Zagadał się i... Ja mam teraz zjechać.
Jedźcie już, ja was
Stań tutaj, gdzie ja stałem.
dogonię, tylko musiałem odpisać.
Tak zwaliłeś.
Co zwaliłem?
Nie ty, Michalik, zwalił znak.
Żebyś miał miejsce.
Nieładnie, nieładnie, jedźcie, jedźcie.
Żebyś nie musiał rysować swojej ciężarówki, to się poświęciłem.
Ale oponę mi przebiłeś.
Ile ci oddaję?
O, nie wypłacisz się.
Jeżeli żeście zauważyli błąd w mojej pisowni, to dlatego, że się spieszę i nie patrzę, co piszę, tylko wysyłam. Znaczy się mówię teraz do widzów, nie? A do kiedy?
Boję tankować?
Ja bym musiał F7. F6, sorry. Nie, jak to było? Jak się sprawdzało? Aha, nie, nie, nie.
A i.
Mi może braknąć paliwa.
To będzie jeszcze jedna na plecie.
Nie, dobra, starczy, mam 9... Mam, starczy, 930 km mam, to żeby mi brakło paliwa. A normalnie mam 684. <coughs> Kurde, kaszel mam dzisiaj niesamowity. Michalik, opowiedz coś o firmie Michalik Trans. Jakbyś mógł, nie?
Tak w dwóch, trzech słowach, czy trochę bardziej?
No, w dwóch, trzech słowach.
Wyprzedzaj.
Kto ja?
To.
No, ja na końcu jadę.
Dobra.
Czyste jest z przodu, więc...
Tylko skrzyżowanie jest, nie?
Ale nic nie jedzie, bo widzę. No, dobra, chowaj się.
Właśnie, tabulator.
No i Piotrek, chowaj się tak samo.
A teraz się wyprzedzę.
Dobra, ja już hamuję. Żeby jechać przepisowo 70.
Zbieraj się, zbieraj się. No i chowaj się już. No.
Coś o firmie powiedzieć. Można by dużo mówić, ale tak w skrócie mówiąc, to aktualnie jest nas 42 osoby. Szefostwo na bieżąco dopełnia swoich obowiązków, mianowicie trasy, rekrutacja, awanse. Prowadzimy różne konwoje, na przykład tak jak ten.
Czerwone, czekaj, czerwone jest. Dobra, kończ.
No.
Widzę.
Kończ, Michalik.
Czerwone jest czerwone. Prowadzimy różne konwoje, mamy swoją stronę. Adres oczywiście będzie w opisie do filmu.
Pod opisie do linku, do filmu. Nie zapomnieć muszę.
Tak samo jak nasz Facebook. Trochę też,
Tylko byś musiał powysyłać mi po prostu linki.
no, mamy też swój kanał, ale na razie nic tam się nie dzieje, bo mamy od tego swoich ludzi, <laughs> co kręcą za nas.
No tak.
Dlaczego my, a nie inna spedycja, no to
No, wybór należy dla was.
do was dokładnie, drodzy widzowie, ale powiem wam tylko jedno, że jeżeli nie chcecie mieć narzucanych tras minimum z minimum tak zwanie, czyli masz zrobić 2000 km, bo jak nie, to dziękuję za współpracę, to tego u nas nie spotkacie.
Ja miałem właśnie, sorry, że ci przerwałem, miałem taką sytuację, że w pewnej firmie miałem
Nie no, spoko, no.
Nie rób reklamy, nie rób reklamy.
wyrobić bodajże
Albo dobra, rób reklamy.
10 tysięcy kilometrów, jak nie, no to po prostu nie zatrudniłem mnie do tej firmy i to była firma BCP Expedition bodajże. I to wyglądało tak, że po prostu miałem normę na przykład 10 tysięcy tygodniowo, musiałem tyle przejechać tygodniowo, plus do tego chyba na
Byłem w tej firmie.
O 50.
No. I to po prostu tak wyglądało, że jak coś na przykład nie dopilnowałeś, no to wylatywałeś.
U nas jest taka norma, tylko że ona nigdzie nie jest zapisana.
Powtórz, bo przerwałeś.
U nas jest taki minimum z minimum, ale to faktycznie minimum z minimum, no bo tygodniowo 600 km to jest takie nic, no jedna trasa, tak?
No to luz.
Więc takie wyrobienie normy, czyli 600 km to jest jeden dzień gry, a w ciągu jednego tygodnia, czyli 7 dni, chyba się zrobi więcej niż 600 km. Bierzemy pod uwagę, że ktoś może chodzić do szkoły lub do pracy, bo są i tacy, że chodzą do pracy, czy studenci, bo jest jeden student i wiadomo, sesja, tak dalej, egzaminy, różnie to bywa.
No tak. Mhm. Ja też chodzę do szkoły i teraz najgorsze to jest trzecia klasa, no i trzeba się poduczyć na te testy.
Po trzeciej klasie.
Dlatego tak zwanie też trzeba wziąć pod uwagę, że od stycznia do kwietnia osoby, które tak zwanie w zakresie wiekowym widzę po rekrutacji, kto gdzie kiedy ma egzaminy, więc tym osobom tak zwanie nie liczę tego, że nie będą wpisywały teraz, bo wiem, że od stycznia tam do kwietnia czy tam maja będą starały się podnieść oceny.
Samochodu do trzeciej gimnazjum. Jeszcze ma egzaminy.
Znaczy się, ja teraz w sobotę i w niedzielę będę się uczyć.
Dokładnie.
Bo mam drugi, trzeci, czwarty test próbny.
Próbne. Też mam.
No 50 to jest. I po prostu
No i tak kończąc o firmie, to nie narzucamy swoich ciężarówek, że dostaje ktoś gotowy zestaw i ma nim jeździć i koniec, kropka i zero możliwości edycji, tylko po prostu ciężarówkę wybierasz sam, nią jeździsz, sam ją tuningujesz wedle własnego uznania.
przecinek.
Co do naczep, no to powiem szczerze, są, ale jak ktoś nie chce, nie musi.
Dzisiaj my teraz mówimy oczywiście o singlu.
Petycje, no tak, o singlu.
Bo na multiplayer nie wchodzi.
Może kiedyś multiplayer, może kiedyś. Miejmy nadzieję, że chłopaki się postarają.
No, mody, ale by musieli mieć wszyscy testy sami, albo specjalny dla Michalik Trans zrobić.
Na rynku jesteśmy od 2 lat. Konkurujemy z najlepszymi, na przykład, oczywiście, żeby tutaj nie robić reklamy, ale mówiąc w skrócie EVT.
No.
Linku nie będzie, <laughs> chamska reklama.
Sorry, że przerwę, ale Dominik, czemu mi teraz wyskoczyło na Steamie, że zacząłeś grać w Euro Trucka?
Nie wiem.
Troszkę są teraz lagi, widzę.
A co ja wcześniej robiłem? Miałem online czy nie online?
Online?
To dziwne, a wyskoczyło ci, jak grałem w Spintires? Spintires, jakoś tam, Spintires.
Nie.
Kurde mole. Muszę się nauczyć wymawiać. Nie wiem, ja mam od paru minut. Cały czas mam, że jest aktywny. <coughs> Kurde.
Ktoś z nami jedzie na długich, bo widzę w lusterku.
Ja jechałem z przodu.
Ja teraz włączyłem długie.
Nie wiem dlaczego, ale nie umiem się rozpędzić. O, dobra.
Czemu się zatrzymał?
No lagi, Dominik.
Ja mam lagi, no niestety. Daleko od routera jestem.
Rozwaliłem sobie ciężarówkę.
Ile procent?
4.
No.
To nie tak źle.
Aha, jakiś gościu jedzie za nami na dół.
Jak to ja na... To mówię.
No ja mam 8 niestety, ktoś mi musiał walnąć.
Jesteście tam?
Jesteśmy. Na rynku jesteśmy od 2 lat i z tego co zauważyłem, to większość firm z cyklu Dziad Trans, jak ja to nazywam, są po 3-4 miesiące i w sumie nie mają nic. No i co z tego, że mają 50 osób, skoro na te 50 osób jest 20 nieaktywnych. U nas na te 42 osoby nieaktywnych jest 8 osób.
No, jeden kolega mój, Bartek, który po prostu nie ma gry, bo konto zostało jego... Hasło ktoś zmienił na jego konto. Lub czy czegoś tam zapomniał, nie wiem już. Nie pamiętam.
I w normalnej innej spedycji zostałby pewnie już dawno wyrzucony lub miałby tak zwane ostrzeżenie, jedno, drugie i za trzecim razem dziękujemy. A u nas no, respektujemy takie coś i wiemy, że na Steamie, Originie i tych różnych platformach tego typu z grami są różne programy do przechwytywania haseł i konta giną bardzo szybko i nie wiesz kiedy, nie wiesz gdzie i konta nie masz i wszystkie postępy i tak dalej, gra cała, no to
Gry w ogóle.
Kończy się.
Wkurzyłbym się.
Bo w sumie postępy, no to można, bo to masz, no, w dokumentach. Jakby się akurat tyle dobrze, że no, nie wiem.
chyba, że masz podtrzymanie w Steam Cloud, nie? W chmurze i na dysku nie masz nic. Ops, lagi. Dużo osób.
Ja mam też lagi w miejscu.
Ła, widzę właśnie. Ła.
Dopóki jedziemy powoli, zróbcie sobie szybki zapis.
Zatrzymałem... Nie mam szybkiego zapisu zrobionego.
Też nie mam.
To się robi na full look.
Ale nie mam przypisanego szybkiego zapisu.
Full look.
22 osoby, trochę jak w Rotterdamie.
Między print screenem a pauzę break.
Fajnie.
Dobra, zrobiłem teraz szybki zapis.
Mogę wjechać?
Dobra, jedź, jedź.
Jedź, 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 jedź. Jest kasze długie. Opowiedzcie, jak to było w innych firmach, no tak... Żebym wiedział, co najwyżej zmienić. Mogę coś wprowadzić lub... To już mogę zmienić.
Ja właśnie jak byłem w BCP Expedition, to ja musiałem przynajmniej jeden typ chyba gdzieś wciągnąć. Przyczep.
No jak ci jest u nas, a względem nich? Opowiedz.
Bo u was jest super, bo nie muszę na przykład robić tej normy, bo wiecie, że ja mam teraz, no, jest zbliża się półrocze, mam te egzaminy i tak dalej, to wiecie, że od czasu do czasu zrobię tą trasę, jak mi się uda z Dominikiem. No i wiecie, że od czasu do czasu coś tam wpłynie u mnie na konto, jakieś tam kilometry.
No, czasami na przykład sam nagrywam bez nich.
Daj trochę do pieca tak zwanie, bo blokujemy ruch.
Kto?
Ogólnie, bo tutaj blokujemy dwa pasy. A tutaj zaraz jazd, więc dołóż do pieca.
Trudno do 50 jest.
Do 80.
Teraz.
No nie konsola. To... O kurde, paliwo mi się kończy. Uhuhu. A nie, dobra, dojedziemy na jednym, na oparach można powiedzieć. Właśnie speedem lecę, nie miałem, dobra, hamuję.
No i opowiadaj. Co z tą normą? Co tam mówiłeś, że musiałeś wyrobić? U tej innej firmy.
Bardzo to jest w ogóle inna firma niż oni. Może mają tych więcej tych, no, pracowników, ale wolę być na przykład w waszej niż w ich. Bo to po prostu tak wyglądało, że nieważne czy grałem, czy włączyłem komputer, od razu musiałem włączać TeamSpeaka. Wystarczy, że włączyłem Steama, to już od razu musiałem włączyć TeamSpeaka. Nieważne, żeby w jaką grę grałem, musiałem wejść na ich kanał na CS-ie i powiedzieć im, że gram w jakąś inną grę i że oni mi zrobią tam jakiś kanał dla tej gry, czy coś w tym stylu.
To głupie. No.
Tak, mogę na przykład wziąć specjalnie dla Michalik Trans, napisać do adminów TS-a, żeby zrobili nam albo wykupić jakieś coś, albo nie wiem, żeby specjalny kanał dla nas zrobili na TS-ie, nie?
No i teraz jak zwykle w polskim tak zwanie rozumieniu musi być chamska reklama, jak w każdym filmie. Zapraszamy do kupna naszych koszulek firmowych. Oczywiście link też będzie w opisie do filmu. Mniej więcej w okolicach ferii powinny się pojawić nowe wzory.
Tak, tak, film.
Nie konkretnie związane z firmą, ale z grą. Z Eurotruckiem i z Spintires oraz American Truck Simulator, ale to więcej będzie na naszym Facebooku. Zapraszamy.
A żebyś Michalik wiedział, ja mam więcej fanów na fanpage'u niż na YouTubie. To jest właśnie dziwne, nie?
No.
Tylko że ja jestem
Ile masz na YouTubie?
dopiero początkujący, nie mam tak dużo fanów tam na YouTubie, nie?
No masz chyba 19, nie?
21 od wczoraj.
No.
No.
Ja mam 43.
A na fanpage'u mam 55 chyba, bodajże, nie jestem pewien.
Na fanpage mamy po 1800 ileś, a na YouTubie naszym prawie że umierającym jest około 50 subskrypcji. I oglądalności po od mniej więcej średnio od 50 do 1500.
Ja mam 1500 wyświetleń.
Ja nie chcę nic mówić, ale my chyba mieliśmy jechać przez Dresden.
A Boże święty, no... Nie, dobrze jedziemy.
Tak?
Michalik, stań na chwilę na boku, okej? Zobaczymy mapę.
To tam jest zaraz zjazd, to...
No dobra. Jak chcesz, Michalik, to możemy zrobić tak, że ja będę nagrywać z konwojów filmy.
Poprowadzę.
I jakbyś chciał, to możemy wziąć i... <clears throat>
Też tak mogę robić.
Ty byś mi wysyłał filmy już zmontowane, znaczy się nie zmontowane, tylko normalne, gotowe filmy, a ja bym wstawiał na swojego YouTube'a.
ZW.
Dobra, i byśmy połączyli po prostu. Jakbyś chciał, nie? Michalik.
No.
Dobra, starczy tak. Droga hamowania długa, ale długa, ale jest.
No to że nie po drodze. Chcielibyśmy zawrócić.
Mhm. Kurde mole. A ty gdzie masz? To Nürnberg?
No.
Ja do Dresden.
Kurde. A nie ma gdzie zawrócić tutaj teraz. Chyba że nie przepisowo zawrócimy, co?
Też można.
Załóżmy, że tego nie widziałem. O ile da radę.
Dobra, mogę wyłączyć wtedy nagrywanie jak coś.
Cięcie?
A tu nie idzie zawrócić. Lipa.
No zobacz, nie da się.
I co teraz?
Ło, panie. Zdążyłem się schować.
Dobra, to jedziemy troszeczkę do przodu. Dzisiaj nagramy 25-minutowy odcinek.
A tutaj by się nie dało? Nie, za wąsko.
Nie. Trudno, pojedziemy do tego Nürnberg.
No. Jak coś to już możesz cięcie zrobić, nie?
O, tutaj można zawrócić.
Nie da się tych bramek zdjąć.
Nie da?
No nie wiem, spróbuj.
Zaraz spróbuję.
Spróbujemy.
Powoli.
Da się.
Znaczy się ja teraz cięcia nie robię.
Uważaj, jedzie.
To...
Ja zrobiłem cięcie, żeby nie było.
9, sorry. Jest tam ktoś?
Teraz mi wyskoczyło. Teraz mi wyskoczyło użytkownik Michalik Trans Dominik zmienił status na online.
To ty coś masz ze Steamem. Dobra. Michalik, to my już pomału ruszamy, co?
Włączamy nagrywanie?
No jest cały czas.
Jedziemy. Tutaj kończymy cięcie, no. Dajesz.
Ja mam cały czas nagrywałem jak coś. A słyszałem, że masz, Michalik, wiadomości na temat następnego update'u. Oj.
Na multiku tak.
No może jakbyś mógł opowiedzieć coś. No dzisiaj naszym widzom.
Daty nie zdradzę, ponieważ jeszcze nie została oficjalnie podana. Ale z tego, co udało mi się wyczytać, usłyszeć, przeczytać, to w nowym update'cie do multiplayera powinna być możliwość zobaczenia innych graczy na minimapie. Czyli tutaj na GPS-ie, tak jak jest nasza strzałeczka, powinny być też niebieskie kropki jako inni gracze.
O.
Wtedy mamy tak zwany podgląd.
Fajne.
Na ślimaka wjeżdżamy, nie?
Mhm.
Tak.
Wtedy mamy podgląd, gdzie kto jest, no i widzimy, gdzie jest jaki gracz, gdzie można tak zwanie się rozpędzić lub wziąć szerzej zakręt, żeby nie na czołowe nie wyjechać. Taka opcja też będzie na mapie po prostu pod klawiszem M.
Teraz można na stronie głównej sobie to zobaczyć.
I dokładnie to samo chcą zrobić, żeby było w grze tutaj, żeby nie trzeba było wychodzić poza grę.
Było dobre.
No to fajnie.
Patrz.
Tylko że to tak z technicznego punktu widzenia średnio statystycznie to 10. osoba ma w miarę dobre łącze, czyli powyżej 50 mega, więc to jeszcze jakoś uciągnie, ale osoby z tak zwanym mniejszym internetem, niższym, czyli prędkość poniżej 50-60 mega, mogą mieć wtedy problemy z nim.
Ale wysyłanie czy przesłania?
Jedno i drugie.
Aha.
Jedno i drugie mówiąc ogólnie, bo no zarazem wysyłasz swoje dane o swojej pozycji i odbierasz o innych, więc tutaj jedno i drugie, ale bardziej chodzi o odbieranie. No bo no co, musisz mieć synchronizację, no wiem, musisz mieć synchronizację tak zwanie ogólną, czyli to co widzisz.
Bo ja mam odbieranie duże. Stańcie w Pradze na serwisie, zakończymy ten odcinek już.
No, musisz mieć synchronizację.
Gdzie jest serwis? I jechać prosto, nie zatrzymywać się?
Nie ma.
Nie w lewo?
Jedź na garaże, na garaże.
No, na garaże jedź. Oj.
Musisz mieć synchronizację gdzie kto... What?
Nie! Widzieliście to?
Tak, mam nagrywanie włączone teraz.
A co się stało?
No gościu pod prąd, czekaj.
Waliłem w niego.
Piotrek, jedź po prostu. Ja go tu nagrywam.
Ja też.
Ja mam go na filmie nagrany jak coś. Teraz.
Ja też.
O, chyba z Anglii jest, co? Dać mu tego reporta?
Wiesz co, nie. A czy mamy go na filmie, więc możemy film podesłać po prostu.
To podeślij im tam.
Chodzi o... To kończę ten temat tego update'u, to chodzi o synchronizację ogólną, czyli to co widzisz w lusterkach, na tabie, wszystkie wartości, liczby, odległości. No i co najważniejsze, no to ta nowość, nie? Więc to trzeba mieć faktycznie mocny internet, żeby to wszystko zdążył pobrać i na miarę przetworzyć, nie? Żebyś to widział z minimalnym opóźnieniem. Podejrzewam, że pierwsze dni po tym update'cie to będzie straszna masakra.
Mhm. Ale jakby
Trzeba będzie to jeszcze zoptymalizować.
zmniejszyli wagę o ten laga. Gdzie wy stoicie?
Na serwisie, na garazie.
Garaże.
To czemu byście jechali do przodu?
Ja podejrzewam, że gdyby zmniejszyli ilość slotów, czyli trzeba by tak zwany drugi serwer zostawić, czyli Europe 3 albo Europe 2 z ograniczeniem, bo mniejsza ilość slotów to jest tak jakby mniejsze obciążenie dla serwera, jeżeli chodzi o ilość użytkowników, ale ta mniejsza ilość użytkowników rekompensuje się właśnie większym obciążeniem danych serwera, nie?
Ale... Tak, ale...
Czyli te punkciki na mapie. Więc to jest...
Ale ostatnio jak była update był na... Nie wiem na ile. <clears throat> Był zmniejszony, specjalnie był zmniejszony. Gdzie ty stoisz?
Ja stoję obok tego, obok tej skalni.
Rozjeżdżam sobie.
A gdzie ty wjechałeś, Michalik?
Ja mam duży garaż kupiony.
Aha, to ja go też kupię. A jak coś, Michalik, będziesz mi patrzeć mój film, to ja jestem teraz na modach. Na tym odcinku, co nagrywałem kiedyś, jak dodać kasę w tym. <clears throat> W ETS-ie. Bo tam mam prawie wszystkie garaże kupione. Dobra, ja tu kończę. Już. Albo jakoś wyrównam.
To na razie.
Czekaj, jeszcze zakończę odcinek tutaj porządnie.
My, Michalik, jedziemy dalej?
A, czekaj, do tego jeszcze wracając. Były specjalnie zmniejszony przepust.
Zawsze zmniejszają, bo to jeszcze na jednym serwerze mają jeszcze ściąganie danych, więc
Tak. Tak, i to była masakra wtedy, co zrobili. Wtedy ludzie nie mieli co robić. Były takie skargi dane. Dobra. To dziękuję wam bardzo za obejrzenie mojego filmu. Dzięki za wspólną jazdę. Krótką, ale jest.
nie ma sprawy.
Zapraszam was do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania oraz do naszej firmy Michalik Trans. Link macie w opisie. Więc dziękuję bardzo. Cześć, trzymajcie się.